A ten siedzi jak żabka.
Kurde.
Oliwier? Znaczy żaba, znaczy...
Strzelaj!
Twoja babcia, wiesz. Trzy przyjemy.
Oj.
Poleciało.
Co?
Pokaż się z piłką do kamery, kameruję cię przecież. <laughs> Ejo.
To będzie na tej Barcelonie.
A ja naprawdę nagrywam.
Wiem. Ale zapomniałem, że się tak broni.
<laughs> A tam poszedł se do dzieci kolega grać. Tak?
Tak.
<laughs> To jest Savio Lewandowski. <laughs>
Brawo!
I gleba pana mistrza. Jestem za bezpieczną siatką.
A podaj do mnie! Danie!
Pomachaj! Pomachaj do widzów!
Nie spróbuj strzelić! Spróbuj strzelić.
<laughs> Pingwin, pomachaj do widzów! <laughs>
No i nie było chyba. Pokażę ci jak...
Delti, pomachaj do widzów!
Gdzie ja przed chwilą?
Przywitaj się, Delti!
Znaczy tam ono.
No nagrywaj!
No nagrywam!
Słuchaj, a patrz jak ja teraz.
3, 2, 1. Przyjebo z bani. <laughs> Właśnie nagrałam kolejne nieobronienie pana mistrza. <laughs>
Zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz.
Akurat nie nagrałam! O, jak szkoda! <laughs> Akurat patrzyłam w podłogę.
Mogłeś to zostawić! Taka pyta była.
Ty, czarny, pomachaj! <laughs> Czarny, szczerość.
Ej, weź tak nie tak mocno, ale pingwin.
Rusek przybie...
Pozdrawiamy pingwina!
Pozdrawiamy Deltiego.
Pingwin pozdrawia pingwina!
Wiesz, że ja mam znajomych polskiego pingwina na NK? I jak coś mogę, to...
Macie prochy!
Ale blisko!
<laughs>
Pingwin! Żryj to!
Węgiel. <laughs> Węgiel organiczny.
Pingwin!
Ludzie!
Pingwin, zrób se pochodnie!
<laughs> Ludzie, patrzcie, węgiel organiczny. Ej, ten czarny ma węgiel organiczny.
No daję.
Pokaż...
Nabij węgiel na budyla, będziesz miał pochodnie!
No weź, bo ja tu rozgrywki nie nagrywam.
Chcesz rozgrywkę?
Wiesz, że ona cię nagrywa.
Zrób rozgrywkę. <laughs> Jak przewalił! Ja ciekawe, czy...
Takiego kąta nie strzelę.
Mam nadzieję, że nagrałam. Dobra, teraz po kolei. Czarny się wita. Biały się wita. I ruski.
Ruch się ma najlepszy bramkarz świata!
Przywitaj się, Delti. <laughs> Delti sportowiec. Dobra.